Ile masz max HP?
No, tym razem jak 1573.
Ja 1400, ale ja mam za to więcej armoru, bo mam 2,5 tysiąca. Co jest?
Hej, witam was w kolejnym odcinku. W sumie witamy was w kolejnym odcinku z serii Borderlands 2. No i co? Lecimy dalej. O, Eridium znalazłem.
Dzięki za Iridium. Dobra, lecimy z koksem.
Także mamy znaleźć jakiś Find Buzzard Hangars, hangary buzzardów jakieś. Hangary Blizzarda. O.
Blizzard się wszędzie musi przyczepić.
No, wszędzie musi być. Dobra. Gdzie one są?
There's nothing Mortar loves more than his buzzard
Nie ma ich.
Fuck, bo ja tutaj tak się wbiłem, takich trochę dużo tutaj jest, nie?
Boombringer. If you destroy it, he'll be so pissed he'll have to ride the elevator down to take revenge on you.
Nie wiem, ja się nie mogę spotkać na razie. Ktoś mi pod ryj podchodzi, ja go strzelam.
Nie muszę ten Goliat się... Fuck, Raging Goliath. I teraz mi spieprzy.
A nagrałeś to, jak ten był duży Goliat? Oj, sorry.
Weź mi tutaj daj.
You're fine, you're fine.
Tak, to było chyba nagrane wtedy.
No. A nie, no było.
Dopiero po tym jak go zabiłeś, to już skończyłem odcinek. Fuck, out of ammo, zarąbiście. Dobra. Ze snajperki tak za bardzo nie widzi mi się to strzelanie. Czekaj, muszę sobie nową broń szybko dać. Inną w sensie. Dobra. Easy. Dobra, chyba ich znaleźliśmy. Musimy je otworzyć teraz to. Otworzę to. Tak na speeda, bo pewnie potem się będą jeszcze respić przy ten.
Blast Boombringer to bits. Mortar won't be happy to see his buzzard go up in smoke, so he'll take the elevator down to fight you.
Co mamy zrobić?
Coś na pewno.
Zniszczyć to.
Oh, and after you blast Boombringer, don't look at the explosion.
A poddałbym takim czymś.
Just walk away. Boombringer, no!
<laughs> Ten mówi, potem jak zniszczycie go praktycznie, to nie patrzcie się na eksplozję, tylko po prostu odejdźcie.
That's it, Slab! I'm coming down there, and you are gonna find out what it's like to eat your own throat! Sounds like you can take the elevator down. Feel free to kill Mortar on your way up.
Dobra.
And I disappear, a ghost amidst the combat, preparing to strike.
No, panie, pomożesz?
Idę, bo zdechłem wcześniej.
Ha.
A, to jest Goliat, ale Goliat to nie zabije. Nie zdąży.
I will owe you.
Że pomożesz. Dzięki.
Spok.
Zabij Goliata.
Fajnie. Dzięki. Wieżyczka jest tam gdzieś na górze.
Wiem właśnie. Muszę się gdzieś schować pierw. No.
Wieżyczki już nie ma.
Dobra. Zaraz drugiej też nie będzie. Nie mam ammo. <laughs> Nie mam nic snajperki. To ci nie mogę pomóc.
Drugiej też nie ma.
Spoko. No. Zmarł. Easy. Lecą po niej wszyscy szybko. Amunicja najszybciej niestety.
I have found health.
Help mi się przydał, panie.
Widzisz, kill mortar jest.
Co?
Zobacz, jest mortar.
Mortar. No tak, jakaś mortar.
A nie motar.
No ale to może się tak ten, jak się nazywa, pisać, może się wymawia inaczej. Nie wiem. Nie jestem pewien. Wiesz, że musimy iść tak po drugą stronę na drugą stronę mapy.
No, klawiatura mi się chyba rozładowywuje.
Co ci się rozładowuje?
Klawiatura. Muszę sobie baterię zaraz zmienić.
Ha, to... O, masz bezprzewodową klawiaturę, fajnie.
No. Irytuje to trochę ci powiem.
Dobra, schodzimy na taśmę. Chodź, biegniemy pod nią.
Aaaa! Dobra. Czuję się jak na przykład czeku chrupki w Tesco, nie? Na ladzie.
<laughs> Chrupki w test. Jest. Żeś wymyślił.
No całą.
Nie wiem, ja to próbuję jakoś tak...
Ja raszuj, po prostu raszuj.
No właśnie. Ja to tak średnio wychodzi.
Rush B, rush B! Czekaj na mnie, też chcę tam wjechać.
Żeby... No, tak.
No ty śmieciu!
<laughs> Czekaj. Siema. Pomóż mi.
Czekaj, ja tego bossa biję. Tego mortara.
Pomóż mi, a nie. Ale szybko.
Tak, what else?
Szybko, jestem za tobą.
No w dupie to mam.
Ty jesteś...
Tu masz sklep za mną coś.
Jezus, sklep za ammo. A nie, ja to potrzebuję być zhealowanym, a nie sklep za ammo.
My boys are gonna come in and steal the explosives, but the sky's gotta be clear first.
Teraz czekaj, bo mieliśmy użyć tej windy, ale teraz winda nam się przydała.
Take out those buzzers.
Ale czekaj, czekaj, bo tego mortara tu można zniszczyć.
O tak, ale winda by nam się teraz przydała.
Masz jakąś fajną tarczę dla mnie? To moja jest gówniana jednak.
Nope. Mam tylko tą 1200.
O Jezu, to jest jakieś tyle mordo. Co?
Mam tylko tą 1200.
To możesz mi coś takiego nawet dać praktycznie. No moja tak... Niby ammo daje, ale... Nie.
Daje czy tylko udaje?
Co?
Ona daje ci to ammo, czy tylko udaje?
Daje, ale... Wiesz...
Ah, you really are the best slab.
Zabijesz go, no spoko.
Dobra, zabity, no. Chodź, idziemy do windy.
Do tej windy? No. A, tu się daje zwołać w dół z powrotem. Tak, chyba że tak.
Wow, brawo, geniuszu. Podniesie.
Kurwa.
Goliat! Kutasie!
A, GG!
Kutasiesz?
Spierdolenie z mapy. Gnoj jeden.
Weź mnie podnieś. Albo dobra, mam. Wiary. No nie, super badass Goliat. No to a on czym więcej zabije, tym większy jest. Dzięki.
No, panie, w ostatniej sekundzie.
Ja go biję.
Dobra, windę, windę, wjeżdżaj. Wchodź, wchodź tu, windę, windę.
Klikaj ten guzika, nie gadaj.
Tylko nie spadnij.
Zabiłem go.
A ta też ci tak skacze ta winda? Czy tylko mi?
Tak.
Zrąbana, nie? Czy ty... A, myślałem, że spadasz.
Tak, o, co jeszcze?
No okej, no okej.
Mamy te koptery podniszczyć? Czy co?
To jest, no 5 mamy kopterów. I mamy jeszcze head to Allied Nexus. Mamy Nexusa jeszcze, iść do Nexusa.
W końcu to League of Legends gramy, czy tego? Zdecyduj się.
No do Nexusa mamy iść, no panie, musimy backdoora zrobić.
Backdoor. XPK.
No, no. Tylko to może nam się trochę nie udać to.
Podniesiesz mnie?
Kurwa.
Gratki spadłeś. Pizda.
Dobra, nie, ja idę się zabić, nie? Idę się zabić, bo to jest bez sensu. Iść tam z powrotem tyle.
Na dole jesteśmy. Na dole.
No, znowu trzeba do góry iść. Siema.
A, dobra, to jest czysto teraz. Kupammo, kupammo.
O, no, przydało mi się. Dobra, a do tego ammo zakupione, do tego też, do tego full, do tego full, do tego full, granaty full. Teraz sprzedać muszę jakieś gówno. Sprzedać, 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 sprzedać. Skin to nie sprzedaję, granaty sprzedaję. Do czego skina dostałem? Do Assassin's Skin, okej.
Ej, masz to? Ziomek, masz. Hop.
Co?
Tu dwie rzeczy ci rzuciłem. Tarczę i shotguna dosyć ciekawego.
Ja windę.
Shotguna mówisz ciekawszego od mojego.
No raczej.
Accuracy ma w chuj gorsze od mojego. Fire rate mój ma lepsze. Magazynek ma... Reload speed mój ma lepsze. Zobaczę, jak się nim strzela.
To jest shotgun, nim się stary na blisko bijanie.
No ale pani, ja ze swojego to mogłem tam stamtąd bić.
Chodzisz i bęk na ryj.
Ups. Ups. O, Vlada swojego ten. Ja gram Vladem, nie? A te buzardy będzie długo bić.
Enough.
Oby oni się na dole nie spełnili, nie?
Podnieś.
Już? Tak szybko?
Bo mi ukradłeś. Ojej.
Co ja ci? Jak oni się tu będą cały czas respić, to będzie tragedia.
No wiem.
Ale wątpię, bo już ich mało jest dość.
Wasn't my time.
O, weź mnie podnieś.
Idę. No, dobra.
Nie, dobra, żyję, żyję, żyję. Jeszcze jeden tu został na górze.
Boż.
Podnieś. Fuck.
Co chcesz?
Podnieś mnie. <laughs> Nie zabijemy go nawet, jak byśmy chcieli. Spieprza cały czas. Ktoś z tyłu też nic nie ma. Dobra, ja się też teleportuję. Z powrotem. O, fuck. Ty, ale powiem ci, że jednak ten quest jest dość trudny. Za wysoki trochę dla nas. Bo jest niby na 25, my co już niedługo będziemy mieli 25, ale...
Ty pewnie masz za jakieś dwie kreski.
Nie, jeszcze 3.
No, to ja będę musiał trochę podekspić.
No, ja też potem. Razem będziemy expić. Jak czy po tym...
Tak laguje?
Co?
Boże, to winda czemu skacze?
No, ta winda się zrobiona tak trochę.
Ej, snajperki i na spokojnie dawaj.
Snajperki mówisz. Ja mam do snajperki mało ammo.
To nie kupiłeś?
70, 62, 72.
Mam podobne ilości, ale wystarczająco to jest.
No, tylko że moja snajperka masz przycisk o sekundę dłużej i już masz pusty magazynek.
A, no tak.
Jest dość dobra, ale nie najlepsza. Panie, ten shotgun tak średni. Jeszcze nie trafiłem buzzarda nim. A na dole już nikogo nie ma.
No wiem.
Tylko musimy buzzardów ich porozpieprzać. Co będzie trochę zabawy. Masz jakiś kwas? Weź mnie podnieś.
Podejdź, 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 podejdź.
Idę, idę, idę.
You're fine, you're fine.
Thank you.
Czekaj.
Ja cię podnoszę, a ty mnie rzucasz, tak?
No jak? Czekaj, ja tu wezmę swoją broń.
Taki kumpel jesteś.
Dobra. Fuck. Dobra. Tym ich będzie łatwo bić.
Your eyes deceive you. An illusion fools you all.
Weź mnie podnieś.
I move for the kill.
No, coś jeszcze?
Fuck. Niech on tu podleci gnojek jeden. Wszystkich już poobijaliśmy.
On leży, leży. On tam leży. Musi.
Co leży? To leży.
Ten buzzard, on zdechł. Czemu? Fuck.
O, zarobiście. Znowu na dole. <laughs> Znowu na dole.
Nie masz jakiejś bazuki?
Bazukę mam. Tylko weź nią traf.
Daj, ja trafię.
Ja powiem ci ją. Powiesz, że to jest najgorsze gówno, jakie widziałeś też. Poza tym, to jest takie...
O, dawaj.
Victory achieved without suffering is victory at all.
Masz. Ta winda powinna automatycznie jechać na dół. <laughs> Kup ammo.
Aha, to już klikłeś na guzik, no.
No. Ammo do wszystkiego kup. Polecam.
Ja mam full, mi nawet ammo czego nie schodzi.
Aha. No, tym razem jak...
Ile masz max HP?
1573.
Ja 1400, ale ja mam za to więcej armoru, bo mam 2,5 tysiąca. Co jest? What the fuck? Też miałeś takiego laga, czy tylko ja tak miałem?
Aha. <laughs> Ja spadłem na sam dół. Potem się tutaj zrespiłem.
Ja też.
I to jeszcze przed tym. Nie w windzie, tylko przed windą.
No celnąłem, no i co ty masz w tym problem? Nie widzę w tym problemu.
To jest gówno, to weź, to bije ledwo. Co bije.
Zawsze coś.
<laughs> Ale nieźle się zrobiło.
No, to nieźle było.
Tak, o, znowu będziemy musieli jechać, tak sobie już myślę, nie?
No ja tak samo.
Nagle, what? Co nagle taka ta głupia winda już jest? No, pani jeszcze jednego, ani jednego jeszcze nie zabiliśmy.
Jak na razie to wszyscy są obici do pół HP.
Ale wcześniej były bardziej obici. No i co, on spadł?
Patrz, jaki kutas, nie?
Nie spadł, tylko wybuchł. Weź mnie nie zhealuj. Proszę, zhealuj mnie. Healuj, healuj mnie.
Fine.
I bijem. Healuj. Co ty, panie, odwalasz?
Man, why don't these guys just give up?
Healuj.
You already
Gdzie?
Healuj mnie, co?
killed their boss. Idiots.
Ty mnie nie zhealowałeś wtedy do końca.
Lol, myślałem, że gdzieś healowałem.
Zajebiście. Dzięki, stary.
Spoko. Nie musisz dziękować.
Ej, już tyle razy się na tobie zawiodłem. I nadal ci ufam, że mnie podniesiesz.
Ja ci już nie ufam.
A ta ni chuja.
Incorporation.
A, nie, nie umieraj jeszcze, co? Nie umieraj.
Czemu?
Dobrze, bo jak za chwilę umrzesz, to już windy nie będzie na górze. Też będę jechał w windzie.
Spoko, będziesz tam się sam z nimi męczył. Ja nie wiem, czy to jest dobre.
Nie, ja sobie będę siedział w windzie po prostu.
Hyperion says, back on your feet.
A!
Spróbuję ją w dół zesłać.
Ty śmie...
Spróbuję ją w dół zesłać.
Nie da się.
Haha.
Dobra, to ty się tam męcz sam, a ja tu sobie, nie wiem, patrzę.
Spoko. O, jeden na low jest. Może zaraz drugiego będziemy mieli sobie tego. <clears throat> No, jeszcze jeden, dwa magazynki. Dwóch zniszczyliśmy już. Dwa już zostały zniszczone. Nice. Jedziesz z tą windą, czy co?
Nie, ja tu przeglądam sklep. I ekwipunek.
Spoko. Co, przeglądaj ten sklep, kurwa.
No, jeszcze dwa magazynki i po nim będzie. Albo jeden. No i co? I powiedz mi, że on teraz nie padnie.
What is next?
O! Dostałem second winda tak. Nie widzę go, nie widzę, bo on już w dół zjeżdża, nie? Nagle second wind. Dobra, ja muszę tu spadać też. Tam jest jeden obity i to ostro. Tu na prawo gdzieś. No, tu. Nice.
Był.
4 z 5, jeszcze jeden.
Last, gdzie on jest? Tu gdzieś.
Gdzieś tu. Tam daleko siedzi. Gdzie on jest? A, on gdzieś lata.
Nie wiem. Pod nami może.
Nie muszę pod nami. Nie, widzę go chyba.
Nie wiem. Tam jest, dobra, widzę.
No, jest tu. On ma full HP jeszcze.
Ale jest sam już.
No. Sam nam może gówno zrobić w sumie. Tylko jakby tak nie spieprzał, żeśmy mogli go jeszcze trafić. Byłoby fajnie. Ja mu zaraz granaty do niego wyślę, nie? Chyba jeszcze drugi się zrespił, powiem ci. Czy nie? Aha, to jest...
Nie, raczej.
Naziemny się zrespił. Typek.
No tak, on tu był zawsze.
Zawsze tu był?
No tylko to był jeden, którego tam nie zabiliśmy.
Aha. Tylko żeby nie spadł.
Cool.
Spoko, dobiłem go z mojego
Nice.
Mark those crates for pickup and my boys will come and get them.
tego ulta. Nie mogłem wytrzymać.
They'll need those charges to blast open the path to the info stockade.
Weź mnie tego zabij.
Matas Maruder.
Zajebiście. No, wychyl, wychyl łeb, wychyl łeb. No, wychyl, wychyl. Weź mnie podnieś.
Czekaj, bo reloaduję.
No, a reloaduję, weź mnie podnieś.
Aha, bazuka! Bazuka, stary!
Weź mnie podnieś, a nie te.
Zamknij ryj. Everything is under control.
<laughs> Ten se stoi, przeładowuje, oj tam, wyrąbane mam na niego. Dobra. Też robimy to coś, co mamy zrobić. Co to jest, co mamy zrobić? 4... Aha, jakieś tam...
Steel Odomo creates.
Ja tam słyszę, jakby bomba pikała.
My boys are coming in.
Ja też.
Na każdej, której to postawimy.
Aha, my C4 podkładamy.
Slabs heading in for pickup.
No, spoko.
Oni to kradną! Nie, co jest? Oddaj to!
Nie, my mamy to kraść, to są nasi. Mamy to
A, no to dobra.
Watch your head.
ukraść ogólnie.
Slabs coming in.
Bo steal to znaczy ukraść.
No wiem!
No, deklu.
Nie przeczytałem.
No i co, to już są wszyscy.
Jeszcze jeden.
Wszystko, co już mieliśmy. No ale już to postawiłem na to.
Jeszcze.
I co, on umarł? Aha, weź mnie podnieść, bo on zdechł i nie wiem, czemu nie dostałem seknoida.
Well done. Jump off the east end of the tower if you want to get back to the fast travel station in the quickest and badassest way possible.
You're gonna be fine.
Aha, ten nam powiedział, że tylko zeskoczmy z wieży, jak chcemy fast travela z którejś tam strony.
Tak, to ja lecę.
No, z której strony teraz jest fast travel? To nie jest fast travel.
Slab, did you just jump off the buzzard's nest? God damn, you make me proud.
<laughs> Czy ty właśnie stąd wyskoczyłeś takie what?
O, tu jest kibel, a w kiblu są relikty. Wezmę se.
Tu jest kibel.
No kibelek! Akurat na stronę musiałem.
Dobra, gdzie jest fast travel, a nie?
I don't know.
Aha, z dołu mnie zaczęli strzelać. Dobra, ja zaraz jednego zabiję sobie typka. Aha, rzucił mi granat, który był jakiś wielki. Gdzie jest ten fast travel? Się nie chcę tak naprawdę ten.
Tam, gdzie ja zdycham.
Jest tam fast travel?
No ja do niego idę.
Ale jest tam naprawdę, czy tylko koń?
No jedyny fast travel jaki jest, no to stary tam na tym. Na res, na stan skąd przyszliśmy. Nie ma innego.
A nie, on gadał o fast travelku.
No on cię w kija robił po prostu, że szybciej jak zejdziesz po prostu, jak zlecisz z tej wieży. O to mu chodziło.
No to on nie umie latać. Ja ostatnio jak leciałem, to dopiero było. Dobra, ja tylko biegnę. Tam dojdę. Dobra, ja zaraz tam będę.
Spoko.
No jest fast travel. I fast traveluje nas. Więc easy. Eridium Blight. I właśnie teleportując się zakończymy ten odcinek, także jeżeli się podobało, to komentujcie, subskrybujcie oraz lajkujcie i trzymajcie się, bye bye.